Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i zapal nas swój ogień, ogień miłości Twej. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i zapal nas swój ogień, ogień miłości Twej.
To jest niesamowite doświadczenie. Bardzo jest miła atmosfera. Mieszkańcy tamtejsi, którzy nas przyjmują, są bardzo gościnni i otwarci na nas.
Poznałem wielu, wielu niesamowitych ludzi o podobnych poglądach do moich i bardzo się cieszę, że mogłem w ogóle uczestniczyć.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i zapal w nas swój ogień, ogień miłości Twej.
Z początku nie wiedziałem też, że u nas będzie organizowane to spotkanie. Ksiądz dopiero powiedział mi o tym dzień przed. Nie mogłem tego nikomu powiedzieć, tak dlatego też kolegę trzymałem w niepewności.
Zaczęliśmy organizować zbiórki. Zaczęliśmy od sprzedaży ozdób świątecznych ręcznie robionych, która wyszła bardzo fajnie. Później sprzedawaliśmy figurki gipsowe. Także staramy się coś włożyć od siebie, od młodzieży.
Swój ogień, ogień miłości Twej. Pan jest duchem, Duch Boży tam jest wolność.
Możemy zobaczyć przede wszystkim dwa przepiękne kościoły. Jeden z nich to właśnie nasz kościół parafialny pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny z XVIII wieku. Nie zapominajmy także o drugim kościele, Ojców Bernardynów, który znajduje się w sumie niedaleko od naszego kościoła parafialnego. To również bardzo osobliwy kościół. Dukla słynie również z ukształtowania terenu, więc możemy zobaczyć w okolicach Dukli Górę Cergowską i także wzgórze 534, które znajduje się niedaleko również Dukli.
I zapal w nas swój ogień, ogień miłości Twej, ogień miłości Twej.